Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed trzy Tyrania Króla Waszyngtona na naszym kanale. Kontynuujemy historię, zabawę, przygodę. Powiem tak, e, udajemy się na rynek, ten główny. Na rynek patrzy, jak lud powstaje. Ogólnie będziemy obserwować masakrę w Nowym Orku. A tak serio to będziemy po prostu patrzeć e, na pewnie kolejną przemowę Waszyngtona i jakiś rozpierdziel. Zobaczcie, wszystkie N P C to są agresywne, takie trochę biegają jak z widłami w dupci.
Down with the king!
Fight for Jefferson!
Fight for liberty!
Krok po kroku, odkupienie. Trzeci, misja ukończona. Wszystkie N P C do końca gry będą tu biegać w popłochu, tak mi się chyba zdaje. No, bo nawet nie będę używał szybkiej podróży, bo szybciej mi pójdzie piechotką. Poczekajmy, aż się zregenerujemy. Dobra, misja sygnał. Rozpoczynamy. To jest chyba ostatnia z trzech misji.
All parts of the city are ready to rise up. At last we will bring down Washington. I trusted him absolutely when we fought the British. Strange that these few years later I would risk everything to bring him down.
Has everything been prepared for my signal?
I have a man at the military district now. He'll know where the weaknesses are to be found.
We will signal the beginning of the revolution and destroy their gunpowder all at one time.
Zapasy gunpowderu. Boże, to ile oni będą musieli później creeperów zabić? Nie no, ja bym ich oszczędził, creepery, chociaż Waszyngtona niech się męczy, niech ich zabija te zielone ogóry kiszone, badone. Odwołanie tutaj w moim stylu do Minecrafta, takie bezsensowne, ale po mojemu.
For treasonous acts against king and country, these men are sentenced to a shameful death by firing squad. Let's get this over with. First one. Ready! Aim! Fire!
Reload!
You coward! Let me go and fight me!
Don't shoot me, I've done nothing.
I on tak sobie idzie takie. Ja tu w tym nie uczestniczę. Dobra.
God damn you. You couldn't have gotten here a bit sooner?
We must hurry to set off the explosion.
Yes, well, there's no easy way to get to the gunpowder. By my way of thinking, the best plan is to set that tower over there on fire, then topple it onto the depot.
I will set the tower on fire. You set up those powder kegs at its base.
No, dobra, dobra. No to zaczynamy zabawę lekką. Podpal szczyt wieży. Jej! Mam trochę mało H P, ja tego nie ukrywam. To jest stara wieża w stylu takim Ezio Auditore da Firanki. Typ, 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 pyf, pyf. No tak, kładziemy się, tak, tak, tak. Grzeczny, grzeczny. <laughs> Nie wiem, którędy mam uciec. To tu, tu jest ten słupek. Nie znalazłem słupka ze złej strony.
What's going on in there? Spread out! Find the traitors!
The powder's in place.
Przewróć wieżę. To jest coś nowego. Szybka regeneracyjka. Dobra, co mam jeszcze? Okej, tu. Dobra, git. Jaki fajny filmik! A chyba jeszcze coś będę musiał ogarnąć, bo to nie miało wybuchnąć tak jeba, jeb, a to nie jebło. No. Albo będę miał czas na ucieczkę.
No, no, no. Misja odkupienia wykonana. Ładna ta wieża. Dobra, czas nam zostało piętnaście minut, więc od razu idziemy tu szybką podróżą. Dobra, czas trzeba polowanie na jabłuszka zacząć. Gdzie są moje jabłuszka? Jabłuszka. Jabłuszka! No nie zdążyłem! A wy normalnie sobie gadacie po środku walki, a to takie ostatnie... Usta... Czekaj, nie przeczytałem. Ostatnie ucisku? Coś ucisku było. Ostatniego ucisku?
Our plan is working, my friend.
O coś ucisku.
Washington's troops are scattered. The palace is unguarded.
This will help you along. The mechanism's rather tricky, but I'm sure you'll be able to unravel it.
Very well. I will see you once I have succeeded.
Idziemy po Waszyngtonkę. Ma co unikać walki do pałacu. Właśnie. A to tak też można było. Myślałem, że będę musiał ją rozwalić jak poprzednie bramy. Jak on się tu zaczął urządzać?
These doors were forced open. Why is this loose?
Czemu jest poluzowana? No, bo go nie lubili. Robili to tak jak na polskiej budowie. Na polskiej budowie. No, odpierdziel byleby było. Niech oni się martwią.
What target was up here?
Jak ona przecież zdechła? A nie, to jest ten moment, że ona kiedyś próbowała stąd ukraść berło. Co z początku gry było informacją.
Mother, you failed to stop Washington, but maybe I can follow you to him.
I ona tędy przyszła i tutaj zrobili taką blokadkę. Lichą. Nikt tego nie zauważył.
Someone in the palace.
Shoot anything that comes through there!
No na to plan.
There are teeth marks on this.
My jesteśmy w celi Kuguara. W sensie w celi. Bardziej jesteśmy w jego jadalni. Ej, tak szczerze oficjalnie nie wiem, jak stąd wyjść.
Tak się to robi. Kurwa, tu jest niedźwiedź. Kurwa, to był niedźwiedź, panie. Zdychaj, gościu.
Dried blood. Too much for a human.
Dobra, wstępnie jeszcze przeładuję przed jakąś walką. Eee, przeładuję wszystkie brońki, bo są w stanie średnim. Tak bym to określił. Git. I wracam do swojego wyposażenia. Najlepiej bym jeszcze podorędził to. Albo to do ucieczki.
Someone broke through here.
Okej.
Mhm. A to już mamy wytłumaczenie. To są nawet minigierki jak te, te, ku, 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 ku. W ogóle ile mamy jeszcze misji do końca gry? Skaz- no, tu, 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 o. I teraz robimy tą. Coś mi się zdaje, że dobrze byłoby tu skończyć. Bo mi się zdaje, że kolejny odcinek będzie ostatnim. Dobra, dojdziemy tutaj, myślę, do tego zakrętu. Tu widzę nawet fajny punkcik, gdzie się zatrzymamy. O. I tutaj zakończymy, będziemy kontynuować od kolejnego odcinku. A to dlatego, że jestem tak na dziewięćdziesiąt procent pewien, że to już będzie koniec gry. Wiecie? Więc kończymy tu. To byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO, cześć, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed trzy Tyrania Króla Waszyngtona. Pa, pa!